Akcja! Uwaga, proszę Państwa, jesteśmy w Koszałkowie. Zobaczcie, proszę Państwa. Hokus pokus, czary mary. O, i nie działa. O, działa! Uuu! Tylko w Koszałkowie. Przyjeżdżajcie! Dziadowców, Jo, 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 to idzie też.
Oho, oho, oho. To też idzie, też idzie.
Też idzie, też idzie.
Też idzie.
To które lata były po na stoku? Proszę Państwa, moja lata w kosmos lata. Ale ja Wręczamy komuś.
Dobra. I wręczamy komuś, tak? Wręczamy. O, proszę bardzo, o.
Miłego pozdrowienia.
Zadowolona? No.
Wjechał na Stajnak.
Kolejny dzień na górce. No trzeba powiedzieć, że niestety ferie ruszyły w Pomorskim. No i teraz no widać, że to jeszcze nie wszystko, bo tam jeszcze dwa autokary przyjechały na dole. No będzie kurczę ciężko trochę tu się rozwinąć, ale trudno. No na stoku robi się coraz bardziej ciekawie, więcej ludzi, ale i pojawiły się ładne dziewczyny. O, proszę bardzo, tutaj akurat są. Proszę się przedstawić.
Laura? Ada.
O, także już się przedstawiły i z nimi sobie zjedziemy w dół. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, tam pojedziemy.
2, 1, no i do tyłu.
O.
Po północy zostaw otwarte drzwi.
No.
Chcę cię widzieć jeszcze przez kilka chwil. Pocałunkiem wczoraj budziłeś mnie. Już nie czuję nic.
Okej. I lecimy.
Twoje róże dawno zwiędły jak my. Znowu nie mówimy do siebie nic. To, co miało wiecznie trwać, zabił czas. Nie poskładam już. I nawet jeśli wpadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch.
Super. Okej, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Gdzie koleżanka?
Nie zobaczysz mnie na dnie.
Dobra.
Nie potrafię już. I nawet jeśli wpadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch. Nie zobaczysz mnie na dnie.
Czekam na koleżankę. Ja muszę przeprosić, że zmieniliśmy plan, ale słuchaj, tak dobrze jechałaś.
Nie potrafię już. Nie mam skrzydeł, żeby móc się wzbić. Ktoś je...
Po północy zostaw otwarte drzwi.
Dobra, dobra, lecimy dalej.
Chcę cię widzieć jeszcze przez kilka chwil. Pocałunkiem wczoraj budziłeś mnie. Już nie czuję nic. Twoje róże dawno zwiędły jak my. Znowu nie mówimy do siebie nic. To, co miało wiecznie trwać, zabił czas. Nie poskładam już. I nawet jeśli spadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch.
Dobra, to jest okej, dobra, jest okej.
Nie zobaczysz mnie na dnie. Nie potrafię już. I nawet jeśli spadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch. Nie zobaczysz mnie na dnie. Nie potrafię już. Nie mam skrzydeł, żeby móc się wzbić. Kto się podciął, zanim zaczuję nic. Twoje róże dawno zwiędły jak my. Znowu nie mówimy do siebie nic. To, co miało wiecznie trwać, zabił czas. Nie poskładam już. I nawet jeśli spadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch. Nie zobaczysz mnie na dnie. Nie potrafię już. I nawet jeśli spadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch. Nie zobaczysz mnie na dnie. Nie potrafię już. Nie mam skrzydeł, żeby móc się wzbić. Kto się podciął, zanim zaczęłam żyć. Już nie boli, kiedy idę pod wiatr. Naturalnie upadam od tak. Nie potrafię płakać, gdy ranisz mnie. Wzbić. Kto się podciął, zanim zaczęłam żyć. Już nie boli, kiedy idę pod wiatr. Naturalnie upadam od tak. Nie potrafię płakać, gdy ranisz mnie. W nocy błądzę, w dzień udaję, że śpię. Nie poskładam na nowo przeszłych dni. Już nie patrzę.
Nie patrzę już. I nawet jeśli spadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch. Nie zobaczysz mnie na dnie.
No, żeśmy się spotkały. Dobra, nie spadły, idziemy dalej.
Nie potrafię już. I nawet jeśli spadnę w dół, będę czekać na twój kolejny ruch.
Trzymaj się, Dawaj.
Nie zobaczysz mnie na dnie. Nie potrafię już.